Przywrócenie kontroli granicznych przez Niemcy i to już nie tylko na polskiej granicy, ale i inne kraje mogą czuć się zagrożone. Granica z Białorusią zaminowana. Jak to wpłynie na przebieg konfliktu i sytuację również migrantów? Wielki szantaż Ukrainy przeciwko Polsce. Czy powinniśmy na to zareagować? A na koniec wielkie odkrycie Polaka, tak żeby zakończyć chociaż pozytywnie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie dwa razy o szóstej trzydzieści i osiemnastej macie najnowsze newsy z kraju i ze świata, dlatego już teraz chciałbym Wam serdecznie podziękować za ostatnią aktywność na tym kanale. Jesteście naprawdę niesamowici, bo tyle udostępnień, ile ostatnio jest i na Facebooku, i na, fe- i na YouTubie. Przechodzi naprawdę wszelkie nasze wrażenie, które mieliśmy na początku, że jesteśmy możliwi to e, zrobić, ale faktycznie statystyki coraz bardziej się poprawiają dzięki waszemu zaangażowaniu, za co chciałbym wam szczerze z całego serca podziękować i oby tak dalej. Jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, najlepiej właśnie udostępniać. Reakcje są najważniejsze na każdej platformie społecznościowej, czy to YouTube, czy to Facebook, to zawsze najważniejsza jest reakcja, czyli żeby dać jakąś łapkę, e, udostępnić materiał, no i skomentować, ale najważniejsze to jest oczywiście to udostępnienie. Nie przynudzam już, bo wiem, że e, truję wam niestety tyłek. No w każdym razie serio chciałem wam po prostu podziękować. Lećmy z pierwszym tematem.
Jetzt also doch, Bundesinnenministerin Nancy Faeser legt eine Kehrtwende hin und hat überraschend stationäre Grenzkontrollen gegen illegale Einreisen an der
Kwestia przekroczenia granicy to jest tylko fragment problemu, jaki może nas czekać, mówił w Faktach po Faktach w T V N dwadzieścia cztery. Ryszard Schnepf, były ambasador, komentował oświadczenie niemieckiej minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser, według którego Niemcy chcą wprowadzić tymczasowe kontrole na granicach z Polską i Czechami. Jerzy Marek Nowakowski, były ambasador na Łotwie i w Armenii, stwierdził, że to jest bardzo duży problem dla Polski, a przede wszystkim gigantyczny problem dla polskich firm logistycznych. Szefowa M S W Nancy Faeser poinformowała o zmianach w ochronie granic na środowej konferencji prasowej. Chcemy wprowadzić tymczasowe kontrole na granicach z Polską i Czechami, ogłosiła. Wyjaśniała, że chodzi o zwalczanie przestępczości polegającej na przemycie ludzi. Sprawę komentowali w Faktach po Faktach w T V N dwadzieścia cztery Ryszard Schnepf, były ambasador R P w Waszyngtonie, oraz Jerzy Marek Nowakowski, były ambasador na Łotwie i w Armenii, prezes Stowarzyszenia Euroatlantyckiego. Nowakowski ocenił, że zapowiedź ze strony Niemiec to jest bardzo duży problem dla Polski. Tak jak weszliśmy w taki pełzający polexit, tak nas zaczynają wypychać pomału z Schengen. Sami się wypraszamy, uznał. Natomiast problemem nawet nie jest to, że jak będziemy jechali na zakupy do Berlina, to będziemy czekać w kolejce. To jest gigantyczny problem na przykład dla polskich firm logistycznych, bo jak się zrobi kolejka ciężarówek, tylko jak będą kontrolowali dokumenty, to nagle te wszystkie firmy zaczynają tracić tysiące, za chwilę miliony.
Za chwilę przestaną być konkurencyjne. Zwracał uwagę były ambasador. Ryszard Schnepf stwierdził, że kwestia przekroczenia granicy to jest tylko fragment problemu, jaki może nas czekać. Wskazywał, że to jest problem stojący przed polskimi firmami nie tylko na terenie strefy Schengen, ale także w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi i Kanadą. Mamy udokumentowane przypadki przejścia przez granicę przy pomocy wizy Schengen, która uwiarygodnia podróżnego, ale który dostał się do Meksyku, a później już nielegalnie dostał się na teren Stanów Zjednoczonych, zauważył Schnepf.
Frau Faeser bei der Migrationspolitik kein Zugpferd, sondern Sie sind das trojanische Pferd zur Verschärfung der Migrationskrise. Das ist die Situation.
Auf Antrag der Unionsfraktion streitet das Parlament über explodierende Flüchtlingszahlen, kriminelle Schleuser und überlastete Kommunen.
No i wiecie, jak to jest z tymi tymczasowymi przywracaniami jakichś granic. Znaczy przy, przywracaniami, z tymczasowymi w ogóle blokadami czegokolwiek, no bo tak naprawdę przywrócenie kontroli może, samo słowo przywrócenie może odbijać się jakoś pozytywnie, ale nie, tutaj nie chodzi o żadną pozytywną wiadomość dla Polski, no bo jeśli przez Polskę nie będą mogli się przedostawać migranci na Europę Zachodnią, a już wiemy, że mamy z tym problem i wiedzieliśmy o tym już rok temu, no to będą zostawali po prostu w Polsce i zaraz jeszcze się okaże, że to, co teraz widzimy na granicy Polski z Białorusią, będzie miało miejsce na granicy Polski z Niemcami. To dopiero byłby paradoks, co? Jak Niemcy zaraz zaczną zasieki stawiać przy polskiej stronie, przy polskiej granicy. A nie jest to wykluczone, no bo już teraz przecież Prawo i Sprawiedliwość oskarża Olafa Scholza, kanclerza Niemiec, o to, że angażuje się w kampanię wyborczą Platformy Obywatelskiej. Jak gdyby Niemcy nagle zaczęli się zastanawiać nad tym, czy może warto byłoby zasieki na granicy z Polską stawiać, czy będzie to, bo zaraz mi ktoś zarzuci, że to by było niezgodne z prawem unijnym. Gówno! Embargo na zboże z Ukrainy też jest niezgodne z prawem unijnym. Nasza niepraworządność, którą nam zarzucają, przecież też jest niezgodna z prawem unijnym. To jest jak najbardziej realne. Jeśli faktycznie Olaf Scholz włączył się w kampanię e, Platformy Obywatelskiej e, i chce, żeby Tusk wygrał wybory, to by było dla niego jak najbardziej na rękę, gdyby po prostu o tym wspomniał, że zastanawiamy się. Bo nawet nie on, tylko ta Nancy Faeser znowu mogłaby powiedzieć to samo. No bo sami posłuchajcie, jakie to są liczby. Każdego dnia jest blisko dziesięć tysięcy osób. Dla porównania w latach ubiegłych odnotowano ponad dwukrotnie mniej takich przypadków. Z danych, którymi dysponuje niemiecki rząd, wynika, że wcześniej migranci docierali głównie z Austrii, natomiast obecnie cudzoziemcy docierają z Bułgarii, Serbii lub Węgier, skąd, składa, skąd udają się na Słowację, a następnie do Polski i z Polski do Niemiec. dziesięć tysięcy osób dziennie. Dwukrotnie więcej przypadków niż w zeszłym roku, więc chyba coś jest tutaj na rzeczy, nie? To nie jest tak, że e, możemy teraz na to patrzeć, tak wiecie, przez palce, a Gadają sobie, coś tam próbują po prostu wprowadzić jakiś temat do debaty publicznej, żeby odwrócić uwagę od rzeczy ważnych. Tak, jak najbardziej mogą chcieć próbować odwrócić uwagę od rzeczy ważnych, ale nie zmienia to faktu, że na Polskę to oddziaływuje. Co więcej, Polska już przywróciła kontrolę na granicy ze Słowacją. No bo obawiamy się tak bardzo migrantów, którzy tutaj przyjeżdżają do nas. No niestety, dzieje się naprawdę bardzo poważnie, a tymczasem na granicy z Białorusią właśnie doszło do zaminowania. Przyjrzyjmy się temu.
Ми взяли з танка, який був підбитий. А оці боковини, це ми взяли.
Wykopano ponad trzy tysiące metrów okopów oraz około dwa i pół tysiąca metrów rowów przeciwczołgowych. Rozmieszczono też dwa tysiące min. To środki, które Ukraina wdrożyła przeciwko ewentualnym wrogim zamiarom ze strony Białorusi. Białoruski prezydent wielokrotnie zapewniał, że jego kraj nie weźmie bezpośredniego udziału w prowadzonej przez Rosję operacji specjalnej do czasu, aż Białoruś nie zostanie bezpośrednio zaatakowana. Jednocześnie samozwańczy prezydent otwarcie przyznaje, że jego relacje z Władimirem Putinem są bliskie. Do tego dochodzi obecność grupy Wagnera, której losy po śmierci Jewgenija Prigożyna pozostają nieznane. Wiadomo, że część najemników wyniosła się z terytorium naszego wschodniego sąsiada. Tymczasem, mimo słów Aleksandra Łukaszenki, Ukraina wdraża specjalne środki bezpieczeństwa na wypadek ewentualnej agresji. Mają one za zadanie zapewnienie gotowości do odpowiedniego działania w odpowiedzi na zamierzenia wroga. Poinformował o tym w Telegramie dowódca Zjednoczonych Sił Zbrojnych Ukrainy Siergiej Najew. Przypomnijmy, że ostatnia wypowiedź Łukaszenki dotyczyła relacji polsko-ukraińskich, lecz pojawił się w nich amerykański wątek. Myślicie, że Polska po prostu tak dziś naciska na tę biedną Ukrainę? Nie, już zza oceanu dali zielone światło, że trzeba tego Zełenskiego spuścić. Znudził się. Jutro wybory w Ameryce. Nikt na to nie będzie patrzył, a nam trzeba się obronić, bo nie wiemy, czego się spodziewać po tych szaleńcach z polskiej polityki. W ten sposób białoruski prezydent odniósł się do słów ukraińskiego prezydenta.
No i teraz możecie się pewnie zastanawiać, czy to humanitarne, czy tak powinno być, a może wręcz przeciwnie, czy Polska również powinna podjąć podobne kroki i również zaminować granicę z Białorusią, no bo nie ukrywajmy, jednak jest problem na tej granicy. Niemcy chcą ograniczyć możliwość przemieszczania się Polaków przez granicę z Niemcami właśnie z tego powodu, że mamy problem z naszą granicą, głównie z Białorusią, z Ukrainą oczywiście również, ale tam nie ma mowy o jakimkolwiek minowaniu czegokolwiek. No ale z Białorusią mogłoby mieć to sens, no bo wiecie, no to już nie chodzi o humanitaryzm czy coś, no.
Jeśli będą ostrzeżenia, nie przechodź, bo możesz zginąć, no to chyba, wiecie, no przechodzić nie trzeba, nie? Nikt nie każe nikomu przechodzić przez granicę, która może być zaminowana. I jeśli to robi, no to na własną odpowiedzialność. Przeczytał, to może być w wielu, we wszystkich językach świata nawet napisane, wielkie czaszki mogą być na tym. No i jeżeli wedrzecie się do, nie wiem, do, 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 do banku, do sejfu i będziecie grozić komuś bronią, również możecie liczyć się z konsekwencjami takimi, że służby użyją broni palnej, żeby was zneutralizować, co może się różnie kończyć. W Polsce to nawet siedmiokrotnie postrzeliła policja osobę niepełnosprawną, o czym ostatnio wrzuciliśmy film na A to ciekawe, zapraszam serdecznie zresztą, tylko dlatego, że się rzucał na nich nawet bez noża, bez żadnego narzędzia, osoba, która miała problemy psychiczne, no i siedem razy go postrzelono, nie? No to wiecie, no takie rzeczy się po prostu zdarzają. Jeśli łamiesz prawo, a w dodatku, kiedy jesteś o tym wprost wcześniej informowany, no to chyba można coś takiego zrobić w celu przywrócenia stabilności naszego całego państwa, czy wręcz całej Unii Europejskiej. No to z tym ciężko by było polemizować, czy to humanitarne, czy nie. Oczywiście Agnieszka Holland by zrobiła drugą część Zielonej Granicy, no ale wiadomo, jaki miał ten film odbiór w kinach. Kina by, sale kinowe były prawie puste. Ale jeśli zastanawiacie się, czy Polska jest w stanie coś takiego zrobić, to tutaj mam artykuł z dwa tysiące szesnastego roku jeszcze. Polska zniszczyła zapasy min przeciwpiechotnych. Czas na inteligentne systemy ochrony. Polska ogłosiła zakończenie procesu niszczenia wszystkich posiadanych zapasów min przeciw, przeciwpiechotnych. Do sił zbrojnych R P nadal nie wprowadzono jednak inteligentnych zapór, które spełniają wymogi tych przepisów i pozwalają zapewnić przynajmniej część zdolności utraconych po wycofaniu, w dużej mierze przestarzałych i kontrowersyjnych z wielu względów klasycznych pól minowych. Ukraina to robi i tam nie ma z tym problemu, no bo oczywiście tam jest wojna, nie można o nich mówić źle. Czy to humanitarne, czy niehumanitarne, nikogo to za bardzo tam nie obchodzi. O Wołyniu nie możemy mówić, no bo jest tam wojna, więc nie możemy o nich mówić źle, tylko że teraz już narracja zaczyna się pomału zmieniać. Nie wiem, piszcie, co wy w ogóle o tym sądzicie, o tym ruchu Ukrainy i czy Polska powinna zadziałać podobnie, mimo tego, że u nas wojny nie ma, ale jednak wojna hybrydowa się odbywa i rozgrywa się właśnie przez to Polskę. A my lećmy dalej.
One of Ukraine's staunchest allies, Poland, has announced that it will no longer supply weapons to the country.
Jeśli Polska, Węgry i Słowacja zagwarantują niestosowanie jednostronnych środków ograniczających w przyszłości dostawy naszych towarów, to Ukraina będzie mogła uznać spór za rozwiązany i wycofać skargę ze Światowej Organizacji Handlu, powiedział ukraiński wiceminister gospodarki i handlu Taras Kaczka. Dopiero kiedy otrzymamy takie gwarancje, formalnie ogłosimy całemu światu, że ten spór jest rozwiązany, oświadczył Kaczka na antenie ukraińskiej telewizji Cytowany przez agencję Interfax Ukraina, dodał, że kwestia wycofania skargi będzie rozpatrywana jako ostatnia. Urzędnik powtórzył również stanowisko Ukrainy, że wskazane trzy kraje U E nie miały prawa wprowadzać jednostronnych ograniczeń ani w kwietniu, ani obecnie. Uprzedzaliśmy o potencjalnej skardze jeszcze przed kwietniem i teraz zrobiliśmy to, o czym uprzedzaliśmy od samego początku, powiedział. Jednocześnie Kaczka pozytywnie ocenił środowe rozmowy pomiędzy ministrami rolnictwa Polski i Ukrainy, zaznaczając, że Warszawa uznała propozycję Kijowa za konstruktywne. Ukraina złożyła propozycję licencjonowania towarów rolnych. Jeżeli Polska powie, że do końca roku nie potrzebuje czterech zbóż, to nie będą wydawane licencje. Jest to kwestia do rozważenia, ale wydaje się, że jest to dobra propozycja, mówił minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus.
Ukrainians are really helping the Poles now, and vice versa. And it's a shame to see this Law and Justice Party um, government.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym całym konflikcie z ukraińskim zbożem i dlaczego Komisja Europejska, Unia Europejska nie atakuje Polski w tym zakresie, kiedy przecież łamiemy unijne przepisy, no to zapraszam Was raz jeszcze na nasz wywiad ze Stanisławem Michalkiewiczem, który opowiadał właśnie o tej sytuacji ze szczegółami. Zrobił tam szczegółową, krytyczną analizę, więc może nie będę wracał do tego tematu, no bo możecie obejrzeć sobie tamten materiał i bez sensu, żebym omawiał to drugi raz. Jednak to właśnie Polska teraz domagała się od Unii Europejskiej właśnie kolejnych rozmów dotyczących ukraińskiego zboża. Komisja Europejska wciąż nie przedstawiła informacji w sprawie ukraińskiej propozycji dotyczącej zboża, ale zapowiedziała, że zrobi to w przyszłym tygodniu, powiedział stały przedstawiciel Polski przy Unii Europejskiej. Polska wezwała też do anulowania posiedzenia Platformy Zbożowej, czyli wszystko się tak odwleka aż do momentu, kiedy będą w Polsce wybory, tak jakby, nie? Więc ciężko tutaj mówić o tym, że aby na pewno tutaj chodzi o to, że żeby zniszczyć rząd Prawa i Sprawiedliwości tuż przed wyborami, tak jak sugeruje to chociażby właśnie Prawo i Sprawiedliwość, ale Polska ponoć znalazła już rozwiązanie na ukraińskie zboże, jak pisze serwis gazeta kropka p l, który należy do Gazety Wyborczej, do, tak, do koncernu z Gazety Wyborczej, Agory. No to mamy tutaj e, informację o tym, że może nam pomóc w tym Litwa. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Robert Telus powiedział, że Polska jest na ostatniej drodze negocjacyjnej z Litwą w sprawie tranzytu ukraińskiego zboża. Chodzi o przeniesienie kontroli z granicy polsko-ukraińskiej do portu na Litwie. Więc jest to pewnie jakieś rozwiązanie, aczkolwiek nie można zapominać o tym, że Ukraina zwyczajnie zaczyna grać bardzo ostro i to bardzo ostro przeciwko Polsce. Jak do tej pory czegoś takiego nie było widać tak wprost, tak teraz widzimy bardzo duże konsekwencje naszej nie, nieudaczniczej wręcz e, polityki względem Ukrainy, bo już wcześniej można było dostrzegać symptomy dokładnie takiego samego zjawiska, tylko nasz rząd zwyczajnie nie reagował. Przypomnijmy sobie sytuację z Wołyniem. Było dokładnie to samo. Morawiecki wychodził tutaj do polskich mediów mówić, że nie pozwolimy szargać dobrej opinii Polaków i wielbić e, ukraińskich nazistów. Tego samego dnia e, Otwarto ten, zaprezentowano pomnik ukraińskiego nazisty. Morawiecki czy tam Andrzej Duda pojechał sobie do Wołynia i postawił jakiś krzyż zrobiony z dwóch patyków. W tym samym czasie chociażby warto też przypomnieć, że na Smolej, na, w Katyniu w Rosji jest normalny pomnik polskich poległych. Rosja normalnie się do wszystkiego przyznaje, tam nie ma akurat z tym takiego problemu jak na Ukrainie. Z Ukrainą, mimo tego, że mamy bardzo przyjazne stosunki rzekomo, no to oni mają to gdzieś. Dają ekshumować niemieckich nazistów, rosyjskich, a Polaków nie. Dlaczego? No najprawdopodobniej dlatego, że w Polsce chodzi o ofiary i oni nie chcieliby, żeby odkopywano nie wojskowych, tylko no może nie będę tutaj mówił wprost, ale wiecie, co by wtedy odkopano i co wtedy Ukraina by mogła sobie myśleć o tych swoich bohaterach, których tak teraz wielbią, a całą przecież narrację swoją historyczną tworzą na bazie tychże osób. No niestety, tak to wygląda, a Polska zamiast wtedy, kiedy miała inicjatywę domagać się czegokolwiek, no to się tego nie domagała. Kolejna sprawa, rakieta, która zakończyła żywot dwóch Polaków i Ukraina w dalszym ciągu się do tego nie przyznała. Mimo tego, że już było śledztwo i określono, że okej, to była rakieta z Ukrainy. No to w dalszym ciągu ich media, wczoraj to sprawdzałem, piszą o tym w ten sposób, że Polska uważa, że to była rakieta z Ukrainy, a w komentarzach są antypolskie wpisy, że dlaczego nie dopuściliście ukraińskich śledczych, że to absurd, przecież z Białorusi też mogła ta rakieta przylecieć. No, także zaczęli grać ostro i miejmy nadzieję, że i my nie gramy ostro tylko dlatego, że zbliżają się wybory. Lećmy dalej.
And in the vicinity of the Life Science Center, there is an incubator that hosts spin-off companies that originate.
Kolejny sukces polskiego naukowca. Komórki można zmusić do naprawy łańcucha D N A, co ma ogromne znaczenie w walce z wieloma nowotworami. Doktor Bartłomiej Tomasik opracował metodę, która może okazać się ratunkiem między innymi dla kobiet chorujących na raka jajnika lub piersi. Medycyna już dawno odkryła, że przyczyną wielu poważnych chorób są uszkodzenia kodu D N A w ludzkich komórkach. Cząsteczka D N A składa się z podwójnej, ułożonej w nici helisy i jedno z rodzajów uszkodzeń polega na tym, że obie nici jednocześnie pękają. Takie uszkodzenia D N A mogą prowadzić do groźnych mutacji, które z czasem stają się w wielu przypadkach powodem nowotworu. Polski naukowiec doktor Bartłomiej Tomasik z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego jest współodkrywcą nieznanego wcześniej mechanizmu naprawy D N A przez ludzkie komórki. Polak razem z uczonymi z Uniwersytetu Harvarda Stworzył metodę naprawy takich genów. Praca pana doktora została opublikowana w jednym z najważniejszych na świecie czasopism naukowych Nature Structural and Molecular Biology. Chciałbym złożyć panu ogromne gratulacje, życząc jak najszybszego wdrożenia wyników badań. Doktor Bartłomiej Tomasik w komunikacie opublikowanym przez uczelnię przyznał, że opracowanie metody naprawy D N A wymagało współpracy kilku ośrodków naukowych. Moją rolą w powyższej pracy było przede wszystkim wytworzenie stabilnych linii komórkowych w oparciu o technikę CRISPR Cas dziewięć, tłumaczy polski naukowiec. Naprawa D N A to proces wymagający zmian w cząsteczkach D N A w żywej komórce. W komórkach wszystkich organizmów żywych każdego dnia może dochodzić do tysięcy takich uszkodzeń, ale większość z nich nie jest groźna. Niestety niektóre z nich powodują trwałe zmiany w cząsteczce D N A, które mogą powodować mutacje. Wtedy jedynym ratunkiem dla osób z uszkodzonym D N A jest jego naprawa. Reklama.
I'd like to switch to, to my scientific talk and uh,
No i bardzo fajnie, tym bardziej, że z danych Krajowego Rejestru Nowotworowego wynika, że, że każdego roku nowotwory diagnozuje się u około stu siedemdziesięciu tysięcy Polaków, a około sto tysięcy umiera z ich powodu. Więc miejmy nadzieję, że ten wynalazek Polaka nie będzie e, zamieciony gdzieś pod dywan i dofinansowany przez odpowiednie instytucje, które powinny się zajmować wspieraniem takich fajnych osób i takich fajnych inicjatyw i nie zostanie to sprzedane za granicę, bo faktycznie na farmaceutyce i na lekach, na medycynie można robić biznes, co pokazują nam Niemcy, pokazuje nam Francja, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Chiny, ale w Polsce to jest jakiś taki temat zupełnie poboczny. My kupujemy sobie leki od zagranicznych koncernów, takich jak chociażby Bayer, który ma bardzo niechlubną um, historię, bo przecież to jest jedna z tych firm współpracujących ściśle z Hitlerem chociażby. No i teraz zapominamy o tym wszystkim. No i Bayer leczy Polaków. Jest to dość dziwne, bo tak naprawdę my też moglibyśmy wejść w ten rynek. Moglibyśmy wejść w wiele rynków, ale niestety jest to zaniedbywane przez polski rząd. Nie są Polacy wspierani, dlatego uciekają często za granicę ci, którzy mieliby bardzo duży potencjał, żeby budować polską gospodarkę. Fajnie, żeby ten projekt wyszedł i żeby wszyscy się też dowiedzieli, że jest to z Polski. No i co? Ja się będę żegnał. Dzięki Wam bardzo za to, że jesteście. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie o udostępnianiu naszych materiałów, jeśli chcecie być na bieżąco. Heja!